Koniec z nudnym zwiedzaniem Wrocławia. Wczoraj przeżyliśmy niesamowitą przygodę w escape roomie na świeżym powietrzu. Gra Moonstreet, Król Dwumiasta przeniosła nas w zupełnie inny wymiar. Dołączyliśmy do tajnego stowarzyszenia, które chroni miasto przed siłami zła. Wchodząc do księgarni, herbaciarni lub przemierzając wąskie uliczki, odkrywaliśmy sekrety, które skrywa Wrocław. Rozwiązaliśmy zagadki, szukaliśmy ukrytych przedmiotów, a także kosztowaliśmy lokalnych przysmaków. Bardzo nam się spodobał ten klimat. We Wrocławiu i w Warszawie są już dwa scenariusze o różnym poziomie trudności, a grać możesz także w Krakowie, Gdańsku i Łodzi. My już czaimy się na kolejną grę, by spojrzeć na miasto z zupełnie innej perspektywy. Koniecznie spróbuj!